Setny poziom karnetu jest już nasz! Siemane maneczko, ja jestem Manoyek, a dzisiaj witam was w kolejnym odcinku z gry Fortnite. Jak zapewne wiecie, dosłownie przed chwilką wystartował dziesiąty sezon. No i ci, którzy śledzą mój kanał już od bardzo dawna, bo chyba od czwartego sezonu kupujemy zawsze co sezon setny poziom karnetu i w tym sezonie nie będzie inaczej. Jeżeli lubicie to, co robię i podoba wam się, że co sezon tyle kasy wydajemy na ten setny poziom karnetu, nie zapomnijcie tutaj zostawić łapki w górę. Myślę, że te dwadzieścia tysięcy byłoby naprawdę mega fajnym wynikiem. No i tak, wiem, że to jest marnotrawstwo pieniędzy, wiem, że jestem noobem i wiem, że nigdy bym nie wbił setnego poziomu karnetu sam, chociaż już raz czy dwa mi się udało, ale całe szczęście to są moje pieniądze, w większości z was się to bardzo podoba, więc tak też będzie. Ja oczywiście starałem się w ogóle nie patrzeć, jakie skiny są i nawet teraz niby, że one tutaj są, to nawet nie zwracam uwagi, jak one wyglądają, ale oczywiście kupimy sobie ten droższy karnet bojowy i zaraz, to znaczy już teraz w sumie ulepszymy go sobie do setnego poziomu karnetu. Weź wszystko i zamknij, żeby do końca nie patrzeć, co tam jest. Zostało nam jeszcze dwadzieścia, znaczy kilkadziesiąt stopni. Kupmy i wróćmy tutaj. A i co jeszcze bardzo ważne, zanim kupicie karnet, upewnijcie się, że macie kod manoyek wpisany w programie Wesprzyj Twórcę. Bardzo mi to będzie tutaj pomagało i bardzo wam za to podziękuję. Ja oczywiście również kodu Imanojka używam i lećmy z tym. siedemdziesiąt cztery stopnie to jest maksimum, którego można kupić. Wy nie patrzcie, co tam dokładnie się znajduje. Wszystko kupione i w takim oto sposobie, taki oto sposób, mamy to, kochani. Setny poziom karnetu jest już nasz i teraz tak naprawdę wystarczy tylko zobaczyć, co tam w tym poziomie i karnecie się znajduje. Twórcy zrobili coś naprawdę mega fajnego, ponieważ teraz można sobie jakby zobaczyć wszystkie nagrody. Od, od skinów do ekranów ładowania, do fałdolców i tak dalej. Więc na samym górze będą skiny i tam właśnie zobaczymy, jakie skiny dostaniemy, ale najpierw przejdźmy wszystko od góry do dołu i zobaczmy, co w tym karnecie jest i czy faktycznie opłaca się go brać. Więc tak, zacznijmy od fałdolcy. tysiąc pięćset fałdolcy kosztuje, znaczy uzyskujemy zdobywając setny poziom karnetu, bo na dziewięćdziesiątym ósmym poziomie dostajemy ostatnie sto fałdolcy. To jest całkiem sporo chyba, patrząc na to, ile faktycznie ten karnet w tej wersji podstawowej kosztuje. Więc jeżeli gracie i gracie dużo i wbijacie na spokojnie ten setny poziom karnetu, a chyba każdy, kto gra, po prostu wbija ten setny poziom karnetu, no to wydaje mi się, że i tak czy siak opłaca się ten karnet kupić. Oczywiście mam też boosty do expa, to nie do końca wszystkich interesuje. Mamy jakieś osobiste wzmocnienie punktów doświadczenia. Nie wiem do końca, czym to jest, ale co to jest? Zawiera misję karnetu bojowego, zarówno oraz zrównoważenie oraz wyzwania punktu zerowego. I to jest coś, coś ciekawego, nie mam pojęcia do końca, czym to jest. Mamy też emotki, e, to są, znaczy ikony, mamy double pompę. Czyżby double pompa wróciła do Fortnite'a? Nie wiem, ale się domyślam. Wydaje mi się, że mogłaby. No skoro wszystko wróciło, znaczy jeszcze nie wiadomo, czy wszystko wróciło, ale jeżeli faktycznie wróciło, tak jak mówią, zaraz sprawdzimy, no to, to fajnie, jakby ta double, double pompa była. Ikona sztandaru, tutaj różne ikony mamy, mamy na przykład takie tutaj, tą szczelinę, która kiedyś była, mamy nawet rycerza, mamy jeszcze okulary, mamy jakieś lamy i jajka.
Bardzo ciekawe. Teraz mamy co? Stylówki, ale żeby te stylówki jakby zobaczyć, najpierw musimy zobaczyć, jakie mamy skiny, więc na razie zobaczmy tutaj ekrany ładowania. Na fali całkiem ładne, tylko tam coś ta fala faktycznie wariuje troszeczkę, dziwne to jest. Mamy też wybuch wulkanu z czachą, bardzo fajne. Mamy tutaj takie precz z łapami, czyli takie lama i łapy. Też ładne, to jest przepiękne, jest taki skin faktycznie i bardzo mi się to podoba. E, kroczący w płomieniach, piękny jest. To jest również dziadek do orzechów, bardzo ładne. Mamy też wybuch i deskolotkę. Okej, kruka, mamy naprawdę pięknego kruka, to by nawet wylądowało na mojej tapecie na komputerze. Mamy też bomberki, mamy tutaj takich nowych panów i starych panów, mamy takie coś, to takie średnie. To też ciekawe, ale też takie średnie, chociaż w sumie to jest ta pustynia, na której prawdzi-, w prawdziwym życiu ten, ta głowa bur- burgerka wylądowała. Mamy lotkę i pana Miśka, mamy tutaj jakieś tańce, mamy tutaj jakiś budynek i drifta, panów y, asów przestworzy, czy jak oni tam się nazywali, y, lot na rakiecie, faktycznie kiedyś się latało na rakiecie, nawet na moim kanale było sporo tego. I mamy jeszcze lot o zmroku i z tego co widzę, to można ulepszać, żeby to jakoś lepiej wyglądało. Y, ciekawe, mamy też muzyczki, tak ona brzmi, faktycznie jest to taka jakaś dyskotekowa troszeczkę muzyka, całkiem niezła, to wydaje się, że będzie... Tak jest. Mamy O G klasyczną piosenkę, czyli to, co było jeszcze e, chyba przed sezonami i w pierwszym sezonie. Bardzo fajna pioseneczka i na pewno ona będzie grała w moim lobby. Do tego ostatnie starcie, czyli taka troszeczkę filmowa muzyka. Faktycznie muzyka, która grała podczas eventu, kiedy Misiu się bił z potworkiem. Naprawdę niezłe. Mamy też skiny do broni. Maximum Driftu jest naprawdę przepiękny ten skin. Bardzo mi się podoba. Połączenie fioletowego z takim szarym. Jeszcze mamy tutaj, wiecie, pokazane. Bardzo super. Mamy też zbieracza. To też fajne, ale nie, nie rusza się, więc nie dla mnie. Mamy Kevina, czyli faktycznie kostka została nazwanym Kevinem. E, też bardzo ładne i te runy faktycznie wydaje mi się, że tak, podświetlają się i znikają. Świetny skin, bardzo mi się podoba. E, tutaj również taki muzyczny E Q, czyli tutaj E Q to jest jakby korekcja mm, graficzna, czy, znaczy korekcja dźwięku, no i tutaj faktycznie działa to, bardzo ładny skin. E, rasowanie, taki czerwono-czarny, zwykły i kamuflaż emotkowy. Faktycznie tam są emotki tańców na tej broni, również niezły. Mamy też czarnego rycerza. Już wiem, z czym będzie Hubona ulubiony tutaj e, graffiti, jakie będzie. Mamy też emotki, takie, chociaż takie spoceniec niby, tak? Nazwy, nawet nazywa się spoceniec, super. Łamanego karku, breakdance'a taniec. Bardzo fajny taniec, jak na, mm, tutaj myślę, że jak na karnet, bardzo super. Stęchłe spustoszenie, e, ciekawe. Śmiałe kroki, czyli znowu emotka, w której można chodzić przez całą gierkę, więc zapewne każdy będzie tutaj nagrywał o tym filmiki, że całą gierkę przechodził śmiałe kroki. Ciekawe, ciekawe. Mapa wykrzywionych, tak kiedyś wyglądały wykrzywione, czy na pewno?
Tak, podobnie dość. N- nie całe, bo tam na boisku się zatrzymuje, ale okej. Mamy skrzyżuj miecze, mamy też mm, runy Kevina, bardzo ładne. Wymyślna butelka, wylała się czy stoi, więc pewnie będzie można nim rzucać. A, tak mi się wydaje i patrzeć, czy się stanie na korku. Nie mam pojęcia zbytnio, czym to jest. Karkołomne kino, była kiedyś taka miejscówka, bardzo fajna. Puszczanie baniek, również mega fajna emotka. I zaraz zbliżamy się do skinów, kochani. Mamy jeszcze emotkę takiego czegoś, disco specjalistkę. Kolejna butelka. Nie przełaj. I to też jest na przełaj. I to też jest emotka chodzona. Mamy ratownika, mamy motylka, bardzo ładnie, mamy popcorn, ok. Mamy ogień kontra lód, czyli takie tematyczne, tematyczne, bo też był taki event. Mamy łup, coś tam, coś tam. Tralala, to też jest chodzona emotka, czyli teraz wszyscy będą chodzić tylko i wyłącznie. Mokre moczary, jakie to było piękne miejsce i faktycznie też mam tego skina, e, kiedyś kupowałem praktycznie wszystkie skiny. Disco Bomba, e, tutaj jakiś lodowy smok, mamy też czerwonego rycerza, mamy rakietę, bardzo ważny moment w Fortnite, no i mamy też e, smugi, niebiańska, ładnie, do, bardzo by pasowała do galaksji, jest naprawdę świetna. Mamy też nakładka, też mi się podoba, mm, takie wiecie, futurystyczne, zrzut bitów, takie sobie, błysk szczeliny, ładne, ładne, do drifta idealne. Popcorn? Ej, to jest, to jest super, to jest mega śmieszne. Macie takie kółeczko z oleju, czy tam z czegoś, ten popcorn skacze faktycznie. Stalowe skrzydło. Mamy legendarną lotnię smoka, ale taki smok podobny był do kupienia, tylko ten jest metalowy. Naprawdę, wow! To jest darmowa lotka. Ten... Ten karnet na razie wydaje mi się być jednym z lepszych, jakie kiedykolwiek wyszły. Nie wiem jeszcze, jak skiny wyglądają, ale te dodatki są naprawdę super. Pikselowy pilot, również mega spoko emotka. Znaczy lotnia, mistrzowska składanka, też bardzo ładne. Blacha z graffiti. Super, naprawdę super lotnie. Złomolot. A to jest takie pod, pod skina takiego jednego. Jaskrawy szybowiec, piękna. I szczelinolot. Cudowno, patrz, tak ze szczeliny faktycznie wylatuje jakby. Się nagle pojawia, piękne. Mamy teraz zbieraki. Zbierak pierwszy, jaskrawa kosa, niezły. E, kosmiczne kilofy, ja bardzo kilofy lubię. E, wałki Renegata. Taki był skin, fak skin faktycznie malarza i to są e, wałki do niego. Również spoko, tylko pewnie będzie dość głośne. Berło, super skinek. E, I pogromca, taki wielki młot. Mamy też piły zębate i to może być jeden z fajniejszych kilofów, jeżeli nie będzie zbyt głośny. Go też na pierwszym poziomie się odblokowuje. No i teraz mamy już tylko plecaki, ale zanim plecaki, e, wydaje mi się, że powinniśmy przejść do skinów. Chociaż zobaczmy, mamy takiego smocze tarczę, mamy gwiezdny błysk, bardzo ładnie, kolczastą torbę, mamy też e, kitsune, czyli taką kotkę drifta, bardzo ładne. Plan gry, czy takiego Gameboya z tyłu. Nawet niezłe. Mamy też do, do farb, czyli do tych e, takich malarzy. Mamy tutaj worek trofeów i mamy tam głowę e, pana Burgerka, pana Różowego Miśka i pana Pomidorka.
Mega dziwne i trochę creepy. No i na koniec atmosfera, czyli prawdopodobnie plecak do ostatniego naszego tutaj skina. Ale zacznijmy od skinów. Mamy X-Lorda, czyli to jest taki Rust Lord, tylko że w troszeczkę w innej kolorystyce. Nie wiem, czy do końca mi się to podoba, bo taki skin już był. No i nie jestem jego zbytnio fanem. Katalizator, część zestawu Drift, czyli to jest kobieca Drift z tego co rozumiem, bo są jej różne style. Zaraz zobaczymy zresztą jakie. Ale wiemy już, że to jest kobieta Drift. Tutaj mamy wykrzywiona Technique. A czy Technique już kiedyś nie było? Takiego skina? Prawdopodobnie był. Mm, Okej, niezły. Mamy jak mu tam, czyli kolejny pana, kolejny pan Lama. Nie wiem, czy to do końca jest fajne. Disco Mistrzyni. Również takiego skinka już mieliśmy, nic odkrywczego. Wieczny Voyager, czyli to jest prawdopodobnie pan uciekinier, odkrywca kosmosu, czyli osoba, która latała w tym, w tej rakiecie. Prawdopodobnie. I skin za setny poziom karnetu, czyli rycerz Ultima, rycerze okrągłego fortu. E, dobra. Nie jest on najlepszy, ale być może ma style, dzięki którym mi się bardzo spodoba. Ma taki styl, ma też czerwony styl i ma też taki styl. Dobra, wiecie co? Sprawdźmy style w troszeczkę gdzie indziej. Style możemy sprawdzić tutaj, bo dużo lepiej to będzie wyglądało. jeden na sześć, dwa na sześć to będzie taki szary, trzy to będzie czerwony. Czerwony już dużo fajniej wygląda, ale cztery to już będzie pan z taki rycerz. I faktycznie mamy kolejne skiny rycerzy. Czerwony rycerz a, i złoty rycerz i szary rycerz. Naprawdę fajnie, rycerz mi się bardzo podoba. Mamy też Voyagera, który będzie miał aż cztery kombinacje. O, ten niebiesko z tą emotką na głowie jest już naprawdę fajny. Pan z czachą również jest mega fajny. I niebieski pan z czachą jeszcze fajniejszy. Dobra, ten skin jest naprawdę niezły. Disco Mistrzyni również ma cztery style, a tutaj ym, średni dość mocno. Tutaj fajny, ale też nie urywa. I czwarty średni. No i mamy pana Disco, jak mu tam, czyli taką lamę. Em, tutaj też prawdopodobnie tylko będziemy zmieniać stroje, bo wątpię, że będzie jakośkolwiek inaczej ubrany. No ale ja nie jestem zbytnio fanem tych lamowych skinów, tak samo jak ten pierwszy mi się podoba, nie podobał, ten również mi się zbytnio nie podoba, więc no nic specjalnego moim zdaniem. Ale jestem ciekaw tej wykrzywionej techniki. Pierwsza spoko, drugi to taki trochę twitchowy skin, naprawdę bardzo fajny. Trzeci kolorystyka średnia, czwarty to jest ubrana, ale przecież już był taki skin techniku. A, i tutaj mamy kolejny kolor po prostu i jeszcze jeden. Średnio. No i mamy dwa pierwsze, skrzyn dwa pierwsze skinki, katalizator, czyli Pani Drift. Sporo ma tutaj tych edycji, bo aż dwanaście. E, początki są naprawdę spoko, znaczy ta technika jest spoko w tej takiej fioletowej wersji. Tutaj faktycznie mamy już maskę kota, czyli maskę Drifta. Tutaj taki typowy drifcik, pani Drifcianka. Jak wiecie, ja wolę kobiece skiny, więc e, dla mnie bardzo spoko. Mm. Tutaj mamy jeszcze ubiór i również będzie biały, czerwony i różowy, znaczy biały, różowy i, i biały tak naprawdę. I tutaj będą te edycje już pewnie z tymi wszystkimi efektami. No tak, tutaj ona ma taki jakby efekt y, kostki, więc jest naprawdę mega fajna. I ten skin mi się podoba, ale y, X-Lord ma aż osiem styli, y, w początkowych kompletnie mnie nie zaskakuje i nie ma w tym nic nowego, nie podoba mi się, powiem szczerze.
Ale może teraz coś się zmieni i tutaj będzie jakiś troszeczkę ciekawszy, no bez kla-, znaczy bez, bez ubioru na górze. No i dobra, ten już wygląda całkiem nieźle, tak troszeczkę bardziej groźnie, ale dalej to nie jest nic specjalnego moim zdaniem. Wyzwania są różne, od osiągania poziomów, y, sześćdziesiąty piąty do tak naprawdę robienia jakichś zniszcz, y, znaki stopu w stroju katalizator i za to mamy ten plecak. Ja nie do końca to wszystko lubię, bo ja zdecydowanie wolałem takie po prostu zwykłe wyzwania, y, a nie... A w sumie to są takie zwykłe, bo już nie ma tych wyzwań tygodniowych, tylko teraz mamy takie specjalne wyzwania tygodniowych i w każdym tygodniu, e, odblokowujemy jakąś tam rzecz, co jest całkiem niezłe. Ale bardzo mi się nie podobał system odblokowywania Fortnite, Fortbyte'ów. A, bardzo to było słabe i jak widzicie nawet tego nie ukończyłem, więc cieszę się, że teraz jest troszeczkę inaczej. No tak więc to był setny poziom karnetu. Mam nadzieję, że wam się spodobało, jeżeli tak, tak zawsze łapki w górę. No i dajcie znać, co fajnego można zrobić w tym sezonie, jaki challenge na jutro i dajcie znać, jaki skin wam się najbardziej podobał. A na dzisiaj to już wszystko, trzymajcie się, pa pa!